Cześć! Dzisiaj w naszym studiu drukarka Epson WorkForce 7710. Przedstawiamy niezwykłe urządzenie wielofunkcyjne Epson WorkForce WF-7710 DWF. Należy dokładnie odbezpieczyć wszystkie elementy zabezpieczone taśmą. Znajdują się one zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz drukarki. Musimy zwrócić szczególną uwagę na zabezpieczenia znajdujące się pod tylną klapą drukarki oraz wewnątrz urządzenia zabezpieczające karetkę. Należy pamiętać także o odbezpieczeniu podajnika papieru. W opakowaniu oprócz drukarki znajdują się takie elementy jak zestaw zbiorników 4 sztuki, kabel zasilający, płyta instalacyjna, instrukcja obsługi. Podłączamy kabel do gniazda zasilającego. Włączamy drukarkę. W menu drukarki ustawiamy wszystkie parametry początkowe, takie jak język, kraj, data, godzina. Otwieramy górną pokrywę drukarki. Rozpakowujemy kolejno zbiorniki. Zdejmujemy taśmę odpowietrzającą. Otwieramy pokrywę zabezpieczającą zbiorniki, unosząc uchwyt ze strzałką do góry. Pojedynczo zakładamy odbezpieczone zbiorniki zgodnie z oznaczeniami kolorów. Zamykamy pokrywę zabezpieczającą. Opuszczamy górną pokrywę drukarki. Drukarka potrzebuje chwilę na przygotowanie się do pracy. Wybieramy rozmiar i typ papieru. Aby sprawdzić poziom atramentów, przechodzimy do menu. Wybieramy kolejno ustawienia, stan zapasów. Na dziś to już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Na stronie naszego sklepu drtusz.pl znajdziecie materiały eksploatacyjne do tej i wielu innych drukarek.